Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: Za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: Jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: A wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, Opoka, i na tej opoce zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie.
Moi drodzy, mamy piękny dzień, nie dlatego, że świeci słońce, ale mamy święto Katedry Świętego Piotra. Wczoraj w Ewangelii Świętego Marka widzieliśmy scenę pod Cezareą Filipową, jakby trochę tak w sposób niepełny ukazana. Może dlatego, że święty Marek zapisał katechezę świętego Piotra. Święty Piotr raczej tylko to, co było takim jego upokorzeniem przed Panem Jezusem, nauczał w swojej pokorze, natomiast inny świadek tego wydarzenia, apostoł święty Mateusz, jako jedyny z ewangelistów podaje przyczynę zmiany imienia świętego Piotra. Wcześniej nazywał się Szymon. Szymon to znaczy słuchający. W tym imieniu znajduje się jakby przestrzeganie pierwszego przykazania. Słuchaj, Szema. I dlatego, że tak był otwarty na słuchanie Boga, być może to Bóg Ojciec właśnie powiedział, kim tak naprawdę jest Jezus Chrystus. Właśnie, że jest Chrystusem. Ty jesteś Mesjasz, czyli Chrystus. Jesteś Chrystusem, Synem Boga. Wcześniej pytał Pan Jezus, za kogo mnie ludzie uważają. Mija rok, mają już pewną opinię o Panu Jezusie. Pan Jezus jakby poszedł na obrzeża. Jest teraz pod Cezareą Filipową. To miasto wybudowane na cześć Cezara.
I pełno świątyń pogańskich są w różnych takich miejscach naznaczonych demonami. Być może stoją na takiej skale. Tam właśnie w Cezarei Filipowej jest takie miejsce, które przypisuje się właśnie zmianę imienia i ustanowienia Piotra jako tego, który otrzymuje klucze. Na tobie zbuduję mój kościół. I co tam było? Jak już w innych rozważaniach mówiłem, tam przede wszystkim był czczony Bożek Pan. Taki przedstawiony właśnie z rogami, z kopytami, z ogonem. Taki jurny, który lubił podrywać nimfy, podrywać chłopców. Taki robił co chciał. Żył według zasady rób ta co chce ta. Ale też był bardzo krwiożerczy. Domagał się ofiar z dzieci. I takie miejsce, taka szczelina, taka dziura, w której była woda, do tej wody wrzucano dzieci. Tam została w tej szczelinie, te dzieci były porywane. Jeżeli pokazywała się krew, to znaczy, że Bożek się gniewa i nie chce przyjąć tej ofiary. Trzeba było rzucać jeszcze raz, tak żeby to dziecko następnie było zabrane bez żadnego pojawienia się krwi. W związku z tym Pan Jezus staje nad tą szczeliną i mówi o tej walce, która będzie. Trwa do dnia dzisiejszego. Bramy piekieł to są bramy otchłani, bramy ludzi, których dotyka śmierć. To są ludzie też zmarli. Mogą być to ludzie zmarli z powodu grzechu, ale też z powodu, że są już po przekroczeniu progu śmierci. I zadaniem świętego Piotra i całego Kościoła jest docieranie do tych bram piekieł, otwieranie je po to, żeby wyrywać tych ludzi, wyciągać, ratować życie. I jest obietnica, że jeżeli będziemy oparci na Bogu, na tym wyznaniu wiary, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, Ty jesteś Bogiem, Ty wszystko możesz, to w imię Jezusa Chrystusa Kościół wszystko może. Jeżeli działa w swoim imieniu, w imieniu czysto ludzkim, to wtedy przychodzi kryzys. Nie ma tej mocy. Moc jest udzielona, obiecana tylko i wyłącznie w tymże imieniu. Warto sobie dzisiaj zadać pytanie, za kogo uważam Jezusa Chrystusa? Czy uważam Go za Boga Wszechmogącego, że wszystko może? Czy uważam Go za tylko przyjaciela albo kogoś ważnego, ale Wiele jest osób takich ważnych. Warto sobie zadać pytanie, czy ja rzeczywiście zawierzyłem Bogu. Piotr będzie dalej uczył się tego zawierzenia. Wiemy, że święty Łukasz z kolei w swojej Ewangelii zapisał takie słowa, że Pan Jezus na ostatniej wieczerzy mówił o tym, że szatan domagał się, aby was przesiać jak pszenicę. Ja modliłem się za ciebie, mówi do świętego Piotra. Modliłem się, żeby nie ustała twoja wiara. Tu pod Cezareą Filipową wyznał wiarę. Ale Piotr był niestały, choć otrzymał z imienia Szymon imię Petros, pochodzące od słowa Petra, po hebrajsku Kefas, od słowa kefa, czyli skała, czyli kamień, czyli jakiś fundament, może nawet skała, na której składa się ofiary dla Pana Boga. To jednak ta skała w pewnym sensie może też symbolizować jego takie nietrwałe, niestabilne serce, w tym sensie, że powinien być oparty na tej skale, czyli na Chrystusie, ale sam gdzieś ma jeszcze to kamienne serce, które nie potrafi kochać. Potrafi mówić, ale nie potrafi zawierzyć, uwierzyć, oprzeć się na mocy. I kiedy przyjdzie czas próby, przestraszy się i będzie się wypierał Pana Jezusa. Jego wiara będzie doświadczana lękiem. A jednak Pan Jezus z niego nie rezygnuje i kiedy Piotr gorzko płacze, pęka jego serce. I w Ewangelii Świętego Jana czytamy o powołaniu nad Jeziorem Galilejskim, kiedy Pan Jezus po raz kolejny go powołuje jako rybaka, ale już potem jako pasterza. I mówi do niego: paś owce moje, paś baranki moje. I mówi, pyta się o miłość. Czy już twoje serce się skruszyło? Czy ty kochasz? Jeżeli kochasz, to możesz tę miłość do mnie przekazać też miłość do tych moich owiec. One potrzebują miłości, mojej miłości, żeby się ją przekazywał właśnie. Imię Piotr nie pojawia się wcześniej. Pan Jezus sam to imię ustanowił. Nie było wcześniej w języku aramejskim, hebrajskim czy greckim tego imienia. Jest zupełnie nowe. Nie opisuje mieszkańców Galilei, bo może oznaczać to słowo Petros, że taki jest twardy charakter, taki stabilny, skalisty. Nie. Józef Flawiusz opisuje, że to byli ludzie bardzo niestabilni, bardzo porywczy. Zresztą jak Pan Jezus przyszedł do Nazaretu, to z jednej strony byli pełni zachwytu.
Przysłuchiwali się słowom, które wychodziły z jego ust. Zachwycali się, delektowali, a potem chcieli go zabić. Taka była mentalność Galilejczyków. Zresztą Judejczycy trochę pogardzali Galilejczykami, ponieważ oni byli zmieszani z pogaństwem. Po najeździe Asyryjczyków pokolenia izraelskie zostały uprowadzone, na ich miejsce przyprowadzono 6 różnych narodów, a z nimi różne bożki. Między innymi właśnie ten Pan, ale też i Baal, który na wszystko pozwalał, nie było żadnego przykazania. Jeszcze była tam tak zwana prostytucja sakralna. Był taki bożek Nergal, bożek Moloch, któremu też składano w ofierze dzieci. Pan Bóg bardzo był poruszony, kiedy Izraelici w ten sposób odchodzili od Boga. Święty Piotr ma odbudowywać razem z całym gronem apostołów nowy lud Boży. Dlatego ich jest 12. Tyle, ile pokoleń Izraela mają być nowym Kościołem, nowym Izraelem. I ten nowy Kościół, nowy Izrael ma być zbudowany na Chrystusie, na Bogu, na przymierzu. Co mogą oznaczać klucze? Klucze to pewna władza. Jak ktoś zamknie, ma klucze, no ten, który nie ma kluczy, nie otworzy. Pan Jezus mówił też, że uczeni w piśmie mają klucze do Królestwa Niebieskiego, tylko że oni sami nie wchodzą i innym nie pozwalają wejść. Piotr, który otrzymuje klucze, ma podejmować decyzje kluczowe dla całego Kościoła. Będą to decyzje rozstrzygania, czy dana nauka jest wiążąca, to znaczy jest prawowierna, czy też jest herezją. Ma też w sprawach moralności rozstrzygać, czy takie postępowanie prowadzi do nieba, czy też nie. Również w sprawach uświęcenia, czyli mamy tutaj do czynienia z odpuszczaniem grzechów, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, ale też posługa niesienia pomocy tym, którzy są w czyśćcu, a mianowicie przez posługę świętego Piotra i jego następców. Z posługą świętego Piotra są związane odpusty. To właśnie święty Piotr otrzymuje klucze do Królestwa Niebieskiego, a również może kogoś wprowadzać do Kościoła, kogoś, kto jest ekskomunikowany, czy kogoś, kto nie jest w Kościele, ale też może z tego Kościoła wyrzucić, może go ekskomunikować. Ma władzę wykluczania ze społeczności wiernych. Dzisiaj też, kiedy patrzymy na świętego Piotra, to warto spojrzeć, co działo się po zesłaniu Ducha Świętego. Otóż kiedy Duch Święty stąpił w dniu Pięćdziesiątnicy, to właśnie Piotr na czele całego Kościoła wyszedł z wieczernika i na dachu zaczął mówić kazanie. Pod wpływem tego kazania 5000 mężczyzn poprosiło o chrzest. Zawsze występuje święty Piotr na czele wszystkich tak zwanych relikwiarzy apostolskich, czyli najważniejszy jest na pierwszym miejscu, największy zdrajca na ostatnim miejscu, czyli Judasz. Warto też popatrzeć, że święty Piotr jest tym, który ma wielki autorytet w Kościele. Występuje wobec Sanhedrynu jako przedstawiciel Kościoła razem ze świętym Janem. Tam jest i biczowany, i później więziony jeszcze raz. Jest na wzór Pana Jezusa takim mężem, który czyni znaki, cuda, ale też w końcu będzie też takim świadkiem, który umrze na krzyżu. Tradycja przekazała, że nie chciał w swojej pokorze być podobny do Jezusa, chciał być ukrzyżowany głową w dół. Święty Piotr przelał swoją krew do miasta, którym jest Rzym. To właśnie w Rzymie i święty Paweł, i święty Piotr oddali swoje życie. Krew męczenników. Święty Ignacy Antiocheński, który też poniósł męczeńską śmierć w Rzymie, jadąc do tego Rzymu, pisał w swoim jednym z 7 listów, że to właśnie jest miasto przodujące w miłości, że apostołowie właśnie też tym znakiem przelania krwi naznaczyli to miasto jako pierwsze, przodujące w miłości. Pamiętajmy dzisiaj w modlitwie o następcy świętego Piotra, o papieżu emerycie, papieżu Benedykcie, o papieżu Franciszku. Pamiętajmy też o tym, że Kościół potrzebuje jedności. Tym zwornikiem jedności jest jednoznaczne, nieomylne nauczanie Kościoła. W tym dogmacie o nieomylności papieża, przypomnę, są takie podane warunki, kiedy papież mówi, naucza nieomylnie, a mianowicie wtedy, kiedy czyni to oficjalnie, uroczyście, czyli w sposób tak zwany ex cathedra. Dzisiaj właśnie mamy to święto katedry. Ex cathedra znaczy z katedry, z miejsca zasiadania i rządzenia, nauczania, pasterzowania, uświęcania. Z tego miejsca, kiedy uroczyście ogłasza, albo ogłasza dogmat, I wtedy ogłasza, tak jak to święty na przykład Pius IX ogłosił dogmat o niepokalanym poczęciu. Ostatni papież, który ogłosił dogmat sam, samodzielnie, był to papież Pius XII. W 1950 roku ogłosił dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny. Natomiast święty Jan Paweł II, co prawda nie ogłaszał nowych dogmatów, ale jakby przypominał, nauczając w sposób taki właśnie uroczysty, nieomylny, o dwóch prawdach. W jednej prawdzie w sposób uroczysty w encyklice Evangelium Vitae przypomniał o świętości życia, że głosimy Ewangelię życia i od momentu poczęcia aż do naturalnej śmierci życie jest święte. O tym przypomniał w sposób uroczysty, nawiązując również do swojego autorytetu bycia papieżem. A w drugim momencie w liście apostolskim Ordinatio Sacerdotalis o święceniach kapłańskich przypomniał, że tradycja, ale wcześniej sam Pan Jezus powołuje mężczyzn apostołów, tradycja przekazuje, że przez 2000 lat następcami apostołów byli biskupi, mężczyźni i dzisiaj ja jako papież przypominam i mówię w sposób pewny, że takie święcenia są ważne, taka sukcesja jest ważna, natomiast sukcesja nie następuje w przypadku kobiet, bo taka jest wola Chrystusa, taka jest tradycja Kościoła i takie jest nauczanie ex cathedra nieomylne biskupa Rzymu. To nie jest ogłoszenie żadnego dogmatu, ale jakby przypomnienie w sposób uroczysty o czymś, co zaczyna być dzisiaj kwestionowane. Papież, żeby mógł nauczać w sposób nieomylny, to jeszcze raz przypomnę, jakie są warunki. Po pierwsze, właśnie to nauczanie ex cathedra, czyli z tego miejsca, które dzisiaj świętujemy jako święto katedry świętego Piotra. Drugi warunek to musi dotyczyć wiary, moralności i dyscypliny kościelnej. Dyscyplina kościelna to na przykład, czy święcić kobiety. Oczywiście odpowiedź jest, no nie, nie ma takich święceń. Trzeci warunek to trzeba podać do publicznej wiadomości, a więc musi być to jakiś dokument uroczysty. Może być encyklika, list apostolski, bulla, ale ma być to promulgowane, czyli przekazane do wierzenia, do usłyszenia w całemu Kościołowi. Ma obowiązywać wszystkich wierzących w Kościele katolickim.
I ostatni warunek, który wydaje się bardzo oczywisty, czasem się go nie przedstawia, bo to jest tak oczywiste, że aż trudno sobie wyobrazić, żeby było inaczej, a mianowicie nauczanie nieomylne jest nieomylne dlatego, że nic nie zmienia. To, co jest wszystko w tradycji Kościoła przedstawione jako dogmat, podane do wierzenia jako nieomylne prawdy, jeżeli by jakiś biskup Rzymu chciał ogłosić coś przeciwnego tym prawdom, staje się, można powiedzieć, heretykiem i wtedy traci przywilej nieomylności, a można nawet powiedzieć, czy może stracić swój autorytet papieski. Dlatego tak ważne jest, żeby modlić się za biskupów Rzymu, żeby właśnie trwali w nauce świętego Piotra, w jego wierze i też, żebyśmy my trwali przy tej nauce, aby to nas łączyło. Wspólne wyznawanie wiary łączy nas. Kiedy była herezja arianizmu i biskupi byli podzieleni, to taki sobór ekumeniczny w Nicei, który zorganizował cesarz Konstantyn Wielki w 325 roku, spowodował, że dzisiaj mamy symbol wyznania wiary nicejsko-konstantynopolitański. I ten symbol wiary, który wyznajemy na każdej niedzielnej mszy świętej, jednoczy nas. Wyznajemy tę samą wiarę. Razem ze świętym Piotrem wyznajemy bóstwo Chrystusa, wyznajemy Jego posłannictwo, mesjaństwo, to znaczy, że jest tym, który przyszedł nas uratować, zbawić. Będziemy jako cały Kościół dzisiaj szczególnie modlić się o to wspólne nawracanie się i biskupa Rzymu, i nas, każdego z osobna. Każdy z nas potrzebuje ciągłego nawracania się do tego, aby myśleć nie tylko po ludzku, ale przede wszystkim myśleć po Bożemu. Na tę drogę nawrócenia przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.